Macie tam relikę jak postawić gdzieś?
Musieliby mnie podnieść chyba, co bo ammo jest.
Staram się, wierz mi, staram się. Robię co mogę, żeby cię podnieść.
Wie.
Oddam ci swój ostatni bandaż, kurczę. Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko kapitan Rutain, moi drodzy. Dzisiaj skład, mapa Mutaha, Advance and Secure, wersja trzecia, czyli tak zwany A S. Moi drodzy, graliśmy po stronie rosyjskiej, wiadomo, Rosjanami nie wstyd przegrać, ale no tutaj wyszło troszkę inaczej.
Drugi fire team ustaw.
Jednak naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie nam się walczyło. Walki w mieście należą w, do, w tej grze do jednych z bardziej, bardziej zaciętych. Piechota po prostu tutaj rządzi i muszę wam powiedzieć, trzeba mieć oczy dookoła głowy. Dobra, słuchajcie, ja się nie będę rozgadywał. Miłego seansu, mam nadzieję łapeczka w górę została, komentarz, oczywiście subskrypcja. No i jeżeli ktoś chciałby w przyszłości wziąć udział w nagraniu, bądź ze mną zagrać, nie ma nic prostszego, trzeba dołączyć na Discord Strefy Działań Wojennych. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. Ciśnij to. Ruski, ruskie, ruskiego rzęcha.
Jak on ma tylko dwa biegi.
Się cieszę, że, te, że tego drugiego jeszcze nie ukradli. Jedziemy do move markerka, tam wysiądziemy do budynku od razu, kurde, barykada i będziemy czekać, aż chłopaki farmy zajmą, my od razu zajmiemy ten i, i będziemy, kurde, działać, nie? Także ja szybciutko jeszcze, szybciutko jeszcze, kurde, rejlika postawię i, i będziemy operacyjni.
Tą mapkę ogólnie lubię, tam się
Mamy element niezaskoczenia.
Pamiętaj, że wóz można obrócić. <laughs>
Kurza stopa.
No właśnie się staram.
Cofnij.
Nie cofa.
Ajaj.
No, bo siedzimy chyba na balkonie.
No to wyjdź i zobacz, jak żeś wóz postawił, no. No.
Kto kierowcą był?
No, kto był kierowcą? Kurde, belek.
Po rusku stoi.
Dobra, odsuńcie się. Dobra, macie relika?
Dobra, ja się będę respił na reliku.
Squad three here, checkpoint. Sure, it's quiet here. Never mind, we've taken contact.
E, oznacz ten drugi budynek tam shobu.
From where? We got contact at ammo warehouse.
Gdzieś Jest tam dwóch gości.
Guys, guys, they have mortars on Baraka uh, road.
Kontakt na dachu, dwa dziewięć siedem.
Enemy radio and enemy fob. Enemy radio.
Kontakt za budynkiem. Kurwa mać.
Skąd?
Nie wiem właśnie. Tam byłem skupisko za tym, to ich ostrzelałem, kurczę, a tutaj nie wiem.
Southwest.
Sekund. Uważaj, nie? Naprzeciwko mnie budynek dach był.
Dostał w łeb.
Oh fuck.
Dostał w łeb. Podnoś, podnoś go tutaj. A on teraz przez ten. Cholera jasna! Plecy, w plecy, w plecy dostałem. Okej, panowie. To jest tak, atak. Ale pójdziemy zabezpieczyć drogę tutaj na move marker. Tam pojazd, nie? Tam jest pojazd. Wzdłuż tego highwaya. Odległość sto pięćdziesiąt metrów. Jest w dymie. Piechota, nasza piechota jest obok, także uważaj. On jest na autostradzie, nie? Wow, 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 wow. Dobra, przebijamy się przez tą drogę. Dawać, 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 pany.
Nie widać go było w ogóle.
O, jest przez dym, przez dym ciężko było dostrzec, nie? Ej, coś tu jedzie, coś tu jedzie. Wow, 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 lawka, lawka, lawka.
Tutaj cię potrzebujemy.
Lawka podjechała, lawka podjechała, tutaj jest na mnie. Masz tutaj, kurde, na obserwie. Tu, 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 tutaj masz laweczkę.
Wyjechała. Na ulicy jest.
Nie, on się wycofał.
Tak?
Mhm.
Wyjeżdża na ulicę akurat.
No toż goń go tam. <laughs>
Dobra, jeden minus. Po drugiej stronie southwest budynki. Jeden gość jest na minusie, nie? Ale pewnie jak jest jeden. Jest lawka.
Shit, guy.
O, na ulicy south.
Piechota wroga. Dobra, dobra.
Na northeastie.
Lav is engine. Lav is engine.
Law się nie rusza. Dostał silnik.
Uh, it's on the move marker. Uh, Marked.
Mnie podnoszą.
Ja nie widzę, dym nas zarzucił.
Dobra, ej, pany, ale tu za gęsto, za gęsto.
I don't think it's dead. The L A V? I don't think so. I think it ran back to base.
Copy. Ogólnie ja przebiegam na drugą.
Chodźcie, chodźcie na drugą stronę drogi. Uwaga tutaj na budynki, tu, tu może być ciepło. U, nade mną gościu gdzieś. Jest na górze, tutaj, tutaj. Mam go.
Idę sprawdzić. Dobra, zdjęty jest.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Może być ich więcej.
Tak, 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 tu będą przechodzić z tej strony.
Squad two, we're gonna start putting some pressure on final cap. We'll For the time being, but should pull them away from Baraka.
Uważajcie na to przejście. Uważajcie na to przejście tutaj.
Commander,
Na to przejście uważajcie.
Hello.
Ja się ustawiam po drugiej.
Minus. Ej, coś tu jedzie. Wow, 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 wow. Postrzał z prawej.
K four five. Enemy is directly west on my body.
Zdjęty jeden.
Okej, widać ci przez mur, cofnij trochę się.
Kurde. Czekaj, cofniemy, chodź, schowamy się. Uważajcie na plecy, uważajcie na plecy, żeby nam nie weszli od tego. Nie wychodź, nie wychodź, spacer tamten. Spokojnie, spokojnie. Ja wiem, że my ruskimi gramy, ale... Ale ostrożnie. Ej, coś tu podjechało.
To mamy pojazd na głównej, na głównej.
Uuu.
Ale to nasze.
Liczę, że przejdzie przez drogę.
Znowu sobie, znowu sobie krawa krwawię.
W budynku przed nami. Na piętrze.
Tak, tak, tak.
Na piętrze i w bramie.
Hmm?
Szukam odpowiedniej pozycji, kurwa. Jest na southwest, będzie przebiegał do bramy.
Nie, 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 nie wychodź, nie wychodź tam. Nie wychodź, nie wychodź.
Stary, masz bandaże?
O,
Tak, zaraz idę.
Na piętrze.
Tył chyba.
Tył?
Jest pełno, nie?
You can, mate, that'd be fucking ace.
Czekaj sekundę.
I try it, I tried with the other buggy, but they killed me.
Czekaj, zaraz cię odciągnę. Ej, ty kurwa, rzeczywiście. Ktoś tam nad budynku jest.
No mówiłem, że w tył dostałem.
Oj! Pukaj, sorry, Chryste panie, zobaczyłem łepetynę, zaraz cię podniosę.
O kurde, też dostałem.
Ja myślę... Nie podniesiesz mnie.
Nie?
Macie tam relika jak postawić gdzieś?
Musieliby mnie podnieść chyba, co mamo.
Staram się, wierz mi, staram się. Robię co mogę, żeby cię podnieść.
Wie.
Oddam ci swój ostatni bandaż, kurczę.
Ja mam kilka, także ja tobie też. Tylko musisz zdążyć przed wykrwawieniem.
Chryste panie, ale Bukaj, sorry, ale ci przydzwoniłem.
Ale wiesz co, akurat ty, wtedy co mnie stary podniósł, to ty to ja się podniosłem, żeby wcelować w bramę i bania poszła.
We're going to lose Barrack Road. There's a lot of pressure on it.
No ale ja zaraz dostałem leżąc.
No bo Bart powiedział, że dostał w plecy.
Market now at full speed almost.
Coming back in.
No, ja się obróciłem.
Ja zobaczyłem tylko... Ja zobaczyłem tylko, kurde, karabin, rozbłysk i, i, i kurde, i mówię, wale, nie?
Słuchaj, no y, sytuacja jak normalna w rosyjskim wojsku.
No!
Hmm.
Stary, masz jakieś bandaże czy coś?
<laughs> Ja nic nie mam. Ja ta, a stary, ty masz bandaże? Stary na pewno coś tam ma.
Ja leżę, ja leżę.
No. A no jo, teraz
Ja z, re, ja z relika spróbuję podejść tego, który stał wcześniej.
O, panie, weszli. Idziemy, idziemy w kierunku punktu. Jakby coś to Bart tego, bo ja nie mam żadnego bandaża, nie?
To postawię tą. To weź sobie uzupełnij.
O, dobra.
To się akurat przyda, nie?
I magazynek sobie jeden wezmę, bo pusty był. Trochę tam sobie postrzelałem, tyle powiem. Na dachu?
Obserw Mark Charlie, gdzieś na dachu snajper jest chyba.
Na dachu jest, tam na dachu, na obserwie, dokładnie na obserwie.
Squad nine for market. And get some backup up there. It's gonna be beautiful.
We are on uh, full speed cap for market, sixty percent.
Yes, that was. Yeah, good game, everybody. Well done.
Panowie, piechota wroga. Na markerze, marker dokładny, nasz grenadier może tam przywalić.
Podejdź tutaj, mam ten ammo, pokój.
Spoko, spoko, jeszcze mam jedną odłamkową.
No, sypią do mnie.
Mhm.
Tam z dymu.
Nice job, team.
Przywal im tam czymś.
Guys, I don't think we're gonna win. Guys, it's...
Niech się chłopy rozerwą.
Was the enemy having B five taken out? And not that it matters now.
Za mało amunicji masz.
No, trzynaście tylko zostało.
Siedzą tutaj w dymie, w dymie, w dymie. Walcie w ten dym, kurczę, macie grenadiery, ma, macie granatniki, macie te, walić tam. Co wy żałujecie?
A wiadomo, czy car wyśle więcej?
Hm. No panowie, kurde, otwórzcie, że ten ogień, cholera jasna. No przebiegają wam, kurczę, przed budynkiem, przed nosem, a wy nie strzelacie. Dawać tam!
Snajper leży.
Młócić mnie tutaj, granatnik. O kurde, żebym ja grenadierem grał, to by już tam, kurde, normalnie...
Stój, stój.
Dobra, nawzajem żeśmy się tutaj zgarnęli z gościem w bramie. Znaczy dwóch. Pięknie, panowie. No ale kurde, no nie chcieliśmy w sumie, no. Źle to wyszło, nie ta strona wygrała.
Wyszło jak zawsze.
G G guys.
G G.
Yeah, squad two, squad two, Kobe and squad three leader said that squad two is shit, so.
No, no, I didn't say that. I didn't say squad two is shit. No,
It's fine, we know
Dobrze było, dobrze było.
No, we love squad two here.